Cześć, witajcie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku będzie
Cześć, jestem Niklita!
Nikita.
No ja. I nagrywamy takie coś, że zapomniałam nazwy tego, ale odpowiadamy na pytania, jeśli jest o nim, to podnosimy rękę, a jeśli jest o mnie, to podnosimy liścia.
Tak, właśnie, no.
Więc zapraszamy.
Zaczynamy! No więc zaczynamy.
Kto jest ładniejszy?
No ona.
Kto ma większe powodzenie u płci przeciwnej?
Coś ty masz większe.
Ty masz chyba większe.
Nieprawda.
Kto więcej czyta? Liść to ja.
Ona.
On chyba.
Ty! I to na pewno nie chyba.
To ja ostatnio lektury.
A tu masz liścia?
<laughs> Aha, ja dobra. Kto jest bardziej rozrywkowy? Ja.
Proste, że ja.
Ja!
Ja?
To czemu rękę podniosłeś? A ja, bo ty jesteś
No właśnie, ja jestem rozrywkowy.
Kto ma większą rodzinę? Ja.
Ja.
Jeszcze mnie wszyscy kochają na dodatek.
Mnie też.
Ciebie nie. <laughs> Czekaj. Kto ma większy, to było. Kto ma więcej przyjaciół? Przyjaciół, czyli nieznajomych, czyli przyjaciół.
Ja.
No bo jak on się z wszystkim przyjaźni. Kto jest popularniejszy?
Nieprawda, mam tylko dwóch przyjaciół. A, ona. Ona, no ona.
No. Kto jest zdrowiej? No. Kto bardziej lubi zwierzęta? On. Kto bardziej lubi kryminały?
Liścia podniosłaś.
<laughs> Ja dobra.
No ja lubię bardziej psy.
Kto bardziej lubi kryminały? On. Kto lepiej pływa?
Tak jakby. Ja.
Ale ja się uczę, mam swój sposób na piesko coś tam. I to wszystko. I możecie dać lajka za piękną przyrodę w tle. No już.
Tak.
To pa!
No jeśli wam się odcinek podobał, to subskrybujcie i lajkujcie mój kanał i fajnie, no to do zobaczenia w następnym odcinku, cześć.